Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę papużki znowu. Dzisiaj trochę tu posprzątałem. Jeszcze muszę umyć okna. Są już pierwsze młode faliste. No. Tylko do kilku zajrzymy. Więcej. <clears throat> Siedzą jeszcze na jajkach. Tu na pewno w tych dwóch. Tutaj. Tutaj takie większe dla nimf. Okno trzeba myć. Jeszcze chwila, nic nie będzie widać. Tutaj jest siatka z tej strony. Na razie osłonięta. Jak się zrobi jeszcze cieplej, wtedy odsłonimy. Także dzisiaj taki krótki filmik. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli się podobało, subskrybujcie. Dziękuję bardzo. Na razie, cześć.